Witajcie moi kochani, magiczna noc numer 2, czyli co się może wydarzyć w pierwszy dzień świąt i dzisiejsza noc jest odpowiedzialna za miesiąc luty. No i zobaczmy sobie, co nam radzi dzisiaj uniwersum. Co nam radzi dzisiaj uniwersum? Powiedz tak. Powiedz tak do siebie, ponieważ nigdy nie jesteś samotna. Jeśli jesteś sama ze sobą, jeśli powiesz dla siebie tak, to nigdy nie odczujesz samotności. Jaki przekaz ma jeszcze uniwersum? Dzisiaj i w miesiącu lutym jest bardzo mocne połączenie z tym światem duchowym, ale wiemy, że magiczne noce, czy w magiczne noce ta kurtyna do zaświatów jest bardzo cienka i możemy się bardzo pięknie i zarazem bardzo łatwo połączyć z tym świetlistym światem duchowym. Pamiętajcie, kochani, w tym czasie nie tylko te świetliste energie są na ziemi, ale również i te inne. Więc w dniu dzisiejszym jest bardzo ważne, abyśmy się połączyli ze swoim wyższym ja, z Wszechświatem, z Panem Bogiem. Może jest czas na medytację, kochani. Kiedy powiesz do siebie tak i zaufasz i połączysz się ze świetlistym światem duchowym. Co jeszcze nam przyniesie dzisiejsza noc? Kochani, dzisiaj bardzo zwracajcie uwagę na wasze sny. Zresztą w czasie magicznych nocy sny zazwyczaj są prorocze, mają wielkie znaczenie. Ale tutaj uniwersum mówi, abyś dzisiaj, zapisujcie sobie wasze sny w czasie tych 12 magicznych nocy. Dzisiejszej nocy sen będzie miał bardzo ważne znaczenie, które również będzie miał duże znaczenie w miesiącu lutym.
Dzisiaj mamy energię domu. Zazwyczaj w pierwszy dzień świąt obżarci. Odpoczywamy, kochani. Spędź ten czas w domu z bliskimi. Ważne jest, aby w dniu dzisiejszym, jak i w lutym, nie nosić masek. Pozwólcie sobie na bycie takim, jakim jesteś. Pozwólcie sobie, abyście nie musieli grać, bo to męczy, kochani. Pokażcie swoje prawdziwe ja. W dniu dzisiejszym również, jak i w lutym, kochani, mogą niektórym ludziom spaść ich maski. Przygotujcie się na to. I w dniu dzisiejszym, jak i w lutym jest bardzo ważna miłość do siebie, kochani. Dbajcie właśnie o swoją energię. Dbajcie o to, aby wasza miłość do siebie samych była dzisiaj jeszcze bardziej potężna. Kto tej miłości jeszcze w sobie nie nosi, to kochani, popracujcie dzisiaj właśnie nad tym, aby poczuć tą miłość do siebie. Jaki kryształ, czy jaki kamień dzisiaj działa w naszym polu, jaki nam pomaga? Koelestin. Tutaj chodzi właśnie, jak to pasuje do tej pierwszej karty, o czakrę korony. Czakra korony, kochani, jest odpowiedzialna właśnie za to połączenie się ze światem duchowym, z uniwersum. Więc dzisiaj wprowadźcie równowagę do waszej czakry korony i w tym Wam pomoże Koelestin. A teraz zaglądamy sobie, moi drodzy, tarotem, co nam przyniesie dzisiejsza magiczna noc, a tym samym, co nam przyniesie luty. Szóstka denarów. Tutaj coś się wyrówna, coś się naprawi. Tutaj będzie dawanie i branie na równym poziomie. To jest również karta karmy. Dla Was pozytywna. Trójka kielichów, bycie razem, świętowanie. Może rzeczywiście będą piękne spotkania, będzie czas do świętowania. Uważajcie jednak, aby nie przesadzić z alkoholem, zarówno dzisiaj, jak i w lutym.
Mamy kartę Księżyca, kochani. Dzisiaj będziecie bardzo emocjonalni, bardzo uczuciowi. Bardzo ważna będzie rodzina, kochani, ale też mogą się pokazać zarówno Wasze blaski, jak i Wasze cienie. Może będziecie się zmagać dzisiaj z Waszymi cieniami. Takim bardzo prostym przykładem może być właśnie <laughs> alkohol. Kochani, bawcie się dobrze, ale uważajcie na swoje zdrowie i na swoje emocje, bo tutaj co niektórzy wypijąc jedną lampkę wina za dużo, mogą naprawdę stać się bardzo emocjonalni. Ale mamy dzień naprawdę bardzo fajny, kiedy będzie bycie razem, świętowanie, kiedy będzie wyrównane wszystko, dawanie, branie i mówię, to będzie czas bardzo, bardzo emocjonalny. Zobaczmy sobie kartami Leni jeszcze. No kochani, tutaj mamy pozytywne zmiany w Waszym najbliższym środowisku. Dla niektórych z Was, bo mamy boćki, w miesiącu lutym mogą nastąpić naprawdę piękne zmiany w Waszym życiu, może w Waszym gnieździe, w Waszej rodzinie, może też ktoś wróci do swojego gniazda. Czy to dziecko, które było bardzo długo poza domem, czy może jakiś mąż, Twój mąż, może nie jakiś, <laughs> byle nie kogoś, ale tutaj ktoś wrócić może do gniazda, ktoś, kto docenia teraz to ciepło rodzinne, to Twoje ciepło, bo pamiętajmy, że boćki zawsze lecą tam, gdzie jest ciepło. Mamy bardzo pozytywne zmiany. Zobaczmy, jaki przekaz mają dla Was anioły na dzisiejszą noc i na miesiąc luty. Miesiąc luty, jak i dzisiejsza noc, może kosztować Was cierpliwości. Może dla niektórych z Was się zakończy, czy skończy cierpliwość, kiedy powiecie dosyć. W jakiej sytuacji, to tego nie wiem, ale anioły mówią, że Twoja cierpliwość właśnie w dniu dzisiejszym może się skończyć. Orakel karty.
Dzisiejsza noc będzie nocą przeznaczenia, kochani, dlatego pamiętajcie o zapisywaniu tych snów. I również miesiąc luty będzie miesiącem przeznaczenia. Tutaj będzie odgrywać wielką rolę Wasza wiara, Wasza nadzieja. Mogą się również zrealizować jakieś Wasze manifestacje. Kto wie, może to życzenie, które dzisiaj właśnie spalicie i oddacie je uniwersum. Zobaczmy, jaka runa wspiera nas w dniu dzisiejszym i w miesiącu lutym. O, mamy symbol, no mamy serduszko, tu jest miłość. Tu jest naprawdę miłość. Wszystko, co łączycie czy kojarzycie z miłością, to będzie się dzisiaj działo i w miesiącu lutym. A teraz sobie, moi drodzy, sprawdzimy pogodę. Jaka pogoda będzie w miesiącu lutym, bądź jaka jest u Was, taka będzie w miesiącu lutym. No wiadomo, że na pewno nie będzie takiej samej pogody u Kasi z Mauritiusa, czy Gosi z Mauritiusa, czy z Karaibów, jak z Katiuszy z Moskwy. <laughs> No więc zobaczmy. Mamy sąd, kochani. Muszę wziąć jeszcze jedną kartę. I mamy maga. No powiem Wam tak, w miesiącu lutym będą działać wszystkie żywioły. Tu może być, tu mamy wszystko. Tu mamy deszcz, tu mamy mróz, tu mamy wiatr, tu mamy troszeczkę słońca, aczkolwiek słońca nie czuję zbyt dużo, ale co ja tutaj widzę, mogą być naprawdę powodzie, kochani. Tutaj mogą być powodzie, mogą być wybuchy wulkanów, tak na, wiecie, jeśli chodzi o świat. No tu mogą być jakieś katastrofy właśnie takie od natury. No natura często właśnie się odzywa, kiedy człowiek nie dba o tą Matkę Ziemię. Ale tutaj właśnie pierwsze, co usłyszałam, to mogą być powodzie. W innych częściach kraju może być susza, ale to chyba nas nie dotyczy. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Ale tu będzie, mówię, wszystko. Tu będzie mróz, wiatr, troszeczkę słońca, no i dużo deszczu. Okej, kochani, to mamy magiczną noc numer 2, a ja zapraszam na jutro na magiczną noc numer 3. Buziaczki, kochani.